Monika Miller jest poważnie chora. Ukrywała ból przed bliskimi. Monika Miller za pomocą swoich mediów społecznościowych podzieliła się ze swoimi obserwatorami informacją o chorobie, której objawy ukrywała nawet przed najbliższymi. Co to za choroba? Millerówna, od tatuaży na czerwonym dywanie do walki z bólem. W polskim showbiznesie rzadko zdarza się, żeby ktoś zaczynał karierę od publikacji zdjęcia przez dziadka, a właśnie taki był start Moniki Miller. Wnuczka byłego premiera Leszka Millera, urodzona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, z miejsca zyskała uwagę mediów. Nie tylko ze względu na słynne nazwisko. Millerówna od początku stawiała na wyrazisty wizerunek, liczne tatuaże, kolczyki i styl daleki od tego, który kojarzyłby się z polityczną rodziną. Jej życiorys, mimo młodego wieku, jest już dość nietypowy. Urodzona w Ukrainie, dorastała w Warszawie, gdzie uczęszczała do prestiżowych, międzynarodowych szkół. To nie były tanie placówki, na przykład czesne w World Hill Academy na Wilanowie to spory wydatek. Karierę w modelingu alternatywnym zaczęła w wieku zaledwie piętnastu lat, choć potem musiała na chwilę odpuścić, by skupić się na nauce. Prawdziwa popularność przyszła jednak po wspomnianym zdjęciu opublikowanym przez Leszka Millera. Od tego momentu Monika Miller stała się pełnoprawną celebrytką. Z wrodzonym talentem do wzbudzania kontrowersji szybko zaczęła udzielać wywiadów, nie stroniąc od szczegółów ze swojego życia prywatnego. Media społecznościowe stały się jej głównym narzędziem pracy, dzieliła się poradami makijażowymi, publikowała efekty sesji zdjęciowych i budowała swój wizerunek. Od parkietu do gliniarzy. Potwierdzeniem jej statusu celebrytki było zaproszenie do Tańca z Gwiazdami w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W parze z Janem Klimentem zajęła piąte miejsce. Później przyszedł czas na aktorstwo. Od dwa tysiące dwudziestego roku gra w serialu Gliniarze, gdzie wciela się w rolę policyjnej informatyk Żanety Kujawskiej.
To pokazuje, że celebryckie nazwisko i charyzma otworzyły jej drzwi do różnych gałęzi show biznesu. Jej nietypowy wygląd, z którego zresztą jest dumna, często bywał też powodem internetowego hejtu. Mimo to, Miller konsekwentnie trzyma się swojego stylu. Ciekawostką jest, że na potrzeby jednego z programów musiała nawet zakryć swoje tatuaże, co pokazuje, jak duży wpływ ma ten element na jej wizerunek. Jednak za tą kolorową fasadą kryją się poważne problemy ze zdrowiem. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku Monika Miller choruje na Hashimoto, czyli przewlekłe zapalenie tarczycy. Niedawno jednak zdecydowała się na o wiele bardziej osobiste wyznania, publicznie opowiedziała o swojej walce z fibromialgią.